Pomysł na zbudowanie tężni solankowej dojrzewał wiele lat.
Zaczęliśmy myśleć nad tym, co zrobić, żeby tutaj mieszkańców gminy Tarnów Opolski w jakiś sposób, pod jakimiś symbolami zidentyfikować czy zjednoczyć. No wiemy, że mamy dużo pyłów, jest to bardzo wszystko teraz, całe środowisko skażone i właśnie taka solanka przychodziła mi już do głowy na samym początku, żeby zrobić coś dla mieszkańców, co poprawi ich kondycję, żeby ludzie czuli się komfortowo, żeby to było miłe, ładne.
To bardzo fajna inwestycja, cieszymy się, ponieważ zastąpi nam morze, chociaż trochę Morze Bałtyckie. Będziemy częściej tutaj odwiedzać to miejsce, które jest dla nas i pod względem zdrowotnym ważne, i pod względem takim, choćby kontaktów jeszcze, integracji z sąsiedztwem.
Jestem zadowolona z tego, że coś takiego tutaj jest w Tarnowie. Będę miała blisko, <laughs> żeby oddychać świeżym powietrzem.
Jak jesteśmy w innych miejscach w Polsce, to chętnie korzystamy, więc myślę, że na miejscu tym bardziej.
Tężnia jest ogólnodostępna i będzie można z niej korzystać cały dzień.
Jest włączana o godzinie 8 i będzie się wyłączała o godzinie 20. No oczywiście, jeżeli przyjdzie jesień, będą krótsze dni, prawdopodobnie będzie to zmieniane, ale na ten moment od 8 do 20. Zostaliśmy przeszkoleni razem z koleżanką do uruchamiania, w momencie, jeżeli by coś się stało, zresetowania tężni. Najważniejszy pomiar, który musimy wykonywać, to stężenie tej solanki, która kapie tutaj za nami. Ona musi mieć odpowiednie wartości, no i 2 razy w tygodniu będziemy to sprawdzać, żeby solanka spełniała swoją rolę.
Inwestycja nabiera wymiaru symbolicznego dzięki wykorzystanym do budowy materiałom.
Do budowy tężni użyta jest tarnina, która jest w herbie Tarnowa Opolskiego, więc jest to naprawdę wyjątkowa inicjatywa.
Zakłady wapiennicze w Tarnowie Opolskim dofinansowały projekt, pokrywając znaczną część kosztów budowy tężni.
Jesteśmy częścią globalnej grupy, natomiast działamy tutaj lokalnie. Zdecydowana większość naszych pracowników tu w zakładach wapienniczych po sąsiedzku, w Tarnowie Opolskim, w Górażdżach, to są osoby lokalnie stąd. Dlatego działania na rzecz dobrych relacji, bycia dobrym sąsiadem są częścią naszej strategii. A budowa tej tężni tutaj w Tarnowie Opolskim to nasz flagowy projekt w ramach społecznej odpowiedzialności biznesu, więc ogromna przyjemność.
Jak zapewniają obie strony, nie jest to pierwszy i nie ostatni wspólny projekt zakładów wapienniczych i Urzędu Gminy. A najważniejsze inicjatywy to takie, które pomagają zadbać o zdrowie mieszkańców.